W roku osiemdziesiątym naszej ery, po dwunastu latach ciężkich robót, z woli cesarza Domicjana zakończono w Rzymie budowę największej areny śmierci – Koloseum. Na arenie pojawili się nowi, groźni wojownicy, gladiatorzy Ahena. W czasach cesarstwa zakładano liczne szkoły gladiatorów. Ahen z pochodzenia jest Celtem, robi interesy na szkoleniu i walkach gladiatorów. W letnim obozie pomaga mu córka Andra oraz syn Maugan. Razem z nimi jest Gordon, doświadczony doktor, czyli nauczyciel walki i przetrwania na arenie gladiatorów. W willi bogatego Kasjusza odbywa się ostatnie przyjęcie przed letnim wyjazdem nad Adriatyk. Jeden z gości, senator Marcjusz, rzuca gospodarzowi wyzwanie. Ogłasza, że wyszkoli czempionów, którzy pokonają każdego gladiatora Kasjusza. Zakładają się o fortunę. Reguły są proste. Zakład wygra ten, którego gladiatorzy pierwsi zdobędą trzy zwycięstwa. Marcjusz ma bardzo duże ambicje polityczne. Rozpoczął intrygę zmierzającą do zdyskredytowania pozycji Kasjusza na cesarskim dworze. Marcjusz chce wpływać na igrzyska w Koloseum. Walki gladiatorów są najlepszym sposobem zdobywania popularności w Rzymie. Ahen ukrywa przed wysłannikami Marcjusza, że wczoraj podpisał umowę z editorem Kasjuszem. Przyrzekł, że przygotuje gladiatorów, którzy z pewnością wygrają dla editora zakład z senatorem. Andra i Maugan zamierzają stać się legendami Koloseum. Po przysiędze złożonej na mieczu Ahen już wie, na kogo może liczyć.